Howdy towarzysze, cześć, tu Pysiek, to kolejny odcinek z gry Sally Face. Idziemy dalej szukać rozwiązania tej zagadki i jest, słuchajcie, znalazłem po wielu minutach, zobaczyłem, że patrzcie, część tej drogi ma kamyczki, a część nie. Jak pójdziemy drogą, która nie ma kamyczków, dam, dara, dam, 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 dokładnie. Gdzie byłeś, dziecko? Martwiłem się, że zginęłaś, bla, bla, bla. Wybacz, mamo, mam zagubiona, było ciemno. Chodź, wszystko okej, bla, bla, bla. Naszyjnik babci? Obroni cię przed słabością, co z tatą? Nie wiem, to będzie nasz sekret, bla, bla, bla. Chapter 6. Okej, teraz idziemy tym czymś. Nie wiem, czego szukamy, ale zapierdalamy strasznie. Oła. Nie wiem też, gdzie mam iść. Mam coś chyba znaleźć, tak mi się wydaje. Okej. Mamy czaszkę. Mamy zbierać czaszki, okej. Czaszka. Aha, tutaj się te czaszki będą pojawiać, które zbierzemy. Więc mamy ich chyba zebrać trochę. Jest druga czaszka. Jak rozumiem, to jego... oni tego ducha napotkali. I ten duch chciał ich wymordować. I oni robili wszystko, żeby ten duch ich nie zabił. Właśnie to przedstawia, te minigry to przedstawiają. Ale jakimś sposobem ten duch się dobrał do ich dusz. Tak mi się wydaje. Te minigierki sporo mówią. Prawie jak we FNAFie. Tak mi się wydaje. Kurde, to jest ciężkie do przejścia tutaj w prawo. A ten typo, co mu się oczy teraz świecą, to jest właśnie gościu z czerwonymi oczami. Teraz nim właśnie chodzimy i zbieramy czaszki tych ludzi, którzy zginęli, których on zabił. Tak. Żeby brzydko nie mówić. Tak mi się wydaje. No serio, tak się domyślam bynajmniej. Bo to by na to wskazywało wszystko. I dlatego ten Game Boy wykrywał właśnie te anomalie, że tak to powiem, bo w nim została zakodowana cała ta historia.
Don Matrix with Stereo Sound. Jestem prawie pewien, że w jakimś programie się to odwróci czy coś, to będzie coś ukrytego. Kurde no! Aż to jest trudne. W ogóle siadłem przy jednym takim posiedzeniu, no nie? I cały chapter równo lecę. W ogóle tutaj jest jakaś smuga światła, trudno. Mam nadzieję, że was nie drażni. Tam z okna coś leci, zasłoniętego swoją drogą. Bo jestem tak zaciekawiony tą grą, że to jest szok. Mówię, przejdę maksymalnie ten drugi chapter, bo jak siądę i przejdę trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty, kurna, czy ile ich tam jest, to ja pierniczę. Ile razy jeszcze w to wpadnę, co? No. Wiem jedno, nie można się zatrzymywać tym typem, bo on jest bardzo mało zwrotny, prawie jak samochodówki. Brum, nitro, brum. Trzeba po prostu umiejętnie chodzić, tak to nazwę. Co może być sporym problemem. Straszne jest to, że on tylko się patrzy na nas, on nie odwraca głowy jak skręca w jakąś stronę, nie? To jest w ogóle... Oh. No cholera, no. Widzowie chcą tutaj akcji, a ja chodzę i przechodzę między kolcami, kurna. No szlak jasny mnie zaraz trafi, krew nagła zaleje, no gorzej niż przy snowboardzie w kankurku KO. Nie no, może nie aż tak. Chociaż w sumie licząc te wszystkie minigierki, to tak, aż tak. Bo ja nawet czasem na to nie wchodzę i to mnie już zabija. Nie lubię, jak coś jest tak kiepsko zaprogramowane. Dobra, pójdę na górę po prostu. On jest wciul strasznie mało zwrotny. O Jezus. I raz zapierdziela, a raz jest mega wolny. Jest czacha. Mamy 3 czachy. Dobra. Mam wszystko, co potrzebne. Bardzo dobrze. Zostań w kółku, kiedy my przyzwiemy to. Rozumiem. What the fuck? Chyba że oni coś przyzwali. Ta trójka może przyzwała tego ducha. Oh my god. To jest dopiero mało zwrotne. Z każdą minigierką te postacie coraz bardziej zapierdzielają.
Ja pierdykam. Jezu! Wszystko jest na dole, nigdy nie będzie coś tam iść naszymi śladami, coś takiego. Walk with me into the thing flame. Co? Czemu to jest twój pomnik, ziom? Luke, słyszysz mnie? Luke? O kurna. No nieźle. Coś do cholery stało. To damy jedną... One of his... To damy jeden z swoich wynalazków. Powiedział, że może zniszczyć złe wcielenie i... Co? Jak wszedłem tutaj do góry... Czy wszedłem tutaj do góry, czy wszystko jest okej? Dobrą rzecz zrobiłeś, co? So that red eye creep has been here. Czyli ten typ był tutaj przez dekady? Zanim w ogóle się urodziłem? Może nie jestem wcale przeklęty. Ta. Kto wiedział, że Addison apartament ma tak straszną przeszłość? Ktoś po prostu wołał ducha na, nie wiem, potwora i na tym miejscu, gdzie oni go wywołali, zbudowali ten apartament. To teraz straszy. Living here. Myślałem, że życie tutaj z Charlie to było dziwne, ale to wszystko... Ech. Nie ma co się martwić pojawieniem się demona. Chyba ta rzecz od Toda go powstrzymała. O, co jest? O, to niezbyt dobrze. Myślałem, skoro nie ma klątwy, to znaczy, że mój tata po prostu... O. O. Przykro mi, Sal, ale to nastał czas już na teraz. The guards are giving me the look. Mhm. Czy oni na mnie patrzą? Poczekaj, to tylko część historii.
Dobra. To wystarczyło na dzisiaj. On czeka, aż zaczniemy mówić prawdę, a my ciągle mówimy prawdę. Mówię ci, przyrzekam całe moje życie, nie mówię ci nic oprócz prawdy. Tylko prawdę ci mówię. Government, konspiracje, demony, duchy i dziwna, magiczna gra wideo. Sal, takie rzeczy nie istnieją. Nie możesz mnie spodziewać się, że ci uwierzę. Powiedz z mojej perspektywy. Dowody są przeciwko temu, co zrobiłaś. Zrobiłeś. Więc są sprofanowane. Chyba, coś takiego. Wiem, jak to brzmi, ale mówię ci prawdę. Proszę, pójdź do domku na drzewie. Proszę, idź i zobacz. Idź i samemu zobacz. Znajdziesz wszystkie dowody, jakich potrzebujesz. Co jest nie tak z tym psychopatą? Domku na drzewie. O. Jest stary Addison Apartment już zniszczony. Co tu się stało? Okej, gramy tym psychologiem. Idziemy do domku na drzewie. Zobaczmy, co jest tutaj grane. Skrzynie. Nic ważnego, obraz. Półki. Podłoga. Nie ma tu nic, absolutnie nic. Nie wiem, co myślałem. Nie wiem, co sobie myślałem, żeby przy tej zobaczyć. To była taka przekonująca i to całe miejsce. O kurde. Duch Larry'ego? What the fuck? Panie Enon? Co? Nie bój się, potrzebuję twojej pomocy. Musisz wydostać Sal z więzienia. This shit is much deeper than we thought, please. Musisz tutaj przeprowadzić Sal. To nie możesz być, uspokój się. You're gonna give your... Zaraz staniesz zawału serca. To nieważne. Jeżeli Sal tutaj nie przyjdzie, to...
Kurwa. Czy on spadł z tego domku i się zabił? What? Conjure. O kurde. To jest Red Ball. Co jest? Czy to prawda, czy jaśnie? Biały pokój. Co? Others of place. Co? Co to jest? Kto to jest ten fantom? O kurde. The only one who lived you is dead now. What should I do? Room. Co? Run. Biegnij. O kurna. Aha. What the fuck? Wydawało mi się, że były tutaj drzwi. Co? Co ja mam tu zrobić? What the fuck? Is that true that you have chosen to forgo legal help in favor of representing yourself? Yes. Nie mam nic do ukrycia. Możesz mówić o... Co? Nie, nie czaję tego. Za trudny angielski. Powiem prawdę. Czy... Mówisz, że twoja oryginalna historia nie była prawdą? Nie mam na to komentarza. Możesz skomentować... Can you comment on this supposed person that allegedly killed your mother? How do you explain no witness evidence of such person?
I don't see the relevance of that now. Is that true that they are going to add the Sanderson murder to your charges? Sanderson murder? To byłby dla mnie nowość, ale szczerze nie byłbym zdziwiony, gdyby i to mi zarzucono. I co z Charlie Mansfieldem? Nie wiem, nie mam nic do powiedzenia, bla bla bla. Był na czas, co? Okay, since we get let me ask. Dobra, odpowiedz na najbardziej wybrane w ankiecie najciekawsze pytanie, bla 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 bla. Co? Weavers are very interested in this one. Czy to prawda, że masz specjalny posiłek, specjalne prawa posiłku, coś tam, ponieważ boisz się Bolonii? Co? I'm not afraid of lunch meat, okay? It's just, well, it's a long story. Your trial is still a few hours away. We will have plenty of time. Ah. Okay. Episode 3. The Bologna Incident. Ho. Mr. Doodle. Scientist. What if I were more than just a doodle? Hmm? Hello, are you okay? Mhm. Co jest? What's wrong with you, friend? He searched the truth and through the story. Now please leave us alone. I will free the children. Can you tell me where your friend ventured to find Englishman? Is Prophet beyond the fields of death. Aha. Czego patrzysz? Dobra, bla bla. Go bother someone else. Idź pomóż kogoś innego. Ten też płacze, bla bla bla. A coś? Death Fields. Cały czas na tam. What the fuck? Are you the great beast? Well, fuck you too, friend. I'm sorry, don't pay me and mind. My temper rises with the sun. The great beast hasn't been seen for over 100 years. Do you know where the prophet is? You mean the crazy old hack who lives beyond death? <laughs> Just take the ladder down, it's always ladder down. Co? Jakąś wiedźmę mam znaleźć. Aha, to gumka, to zabija ludzi. Halo? Nie powinieneś tu przychodzić. Gdzie jestem? W mrocznym miejscu. Czy to pola śmierci? Straszne rzeczy dzieją się, kiedy słońce się wypali.
Okej. Czy jesteś prophet? Nazywają mnie wieloma imionami. Co wiesz o wielkiej bestii? Przyszła z wielkiego dołu kilka lat temu. Dobra, bla bla bla. Każdy wierzy, że bestia jest martwa, ale my wiemy lepiej. Gdzie jest wielki hall? Eony temu ten, kto stworzył wielki hall. In the papyri fabric of this world, a hole that contains all of the knowledge in the universe. Jak się na dostanę? Czy ta prawda jest tego warta? Czego ta prawda jest warta? Do wszystkiego? Czy co? Great Hole, czyli dziura w papierze. What the fuck? O co tu chodzi w ogóle? Co to miało być? Przepraszam, panie Fisher. Sal, obudź się. O. A? To mi nie wygląda na matmę. O, przepraszam. Coś tam, już kończę swój test. Aha. A panie Phelps, oczy na papier. Ja pierdzielę. Czy usnęła na sprawdzianie? Usnął, przepraszam. Chyba tak. Hej, cześć dziwaku. Go to Sally. Co? Co tu chodzi? Travis. A, Travis, wredny cwel. <laughs> Dobra. Ło, bójka z Travisem. Travis mnie walnął. Sal krwawi, wszystko jest okej. Ściągnij to. Pomogę ci z tą... Wytrę ci twarz bandaną, o. A, wygląda jak małe zadrapanie. Nie bój się, ciężko je zobaczyć. Dzięki aż. Larry. Co się stało? O, Travis znowu? Jak go znajdę, to go zabiję. Jest spoko, nie ma co się martwić. A, bla, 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 bla. O, bójka w szkole. Let the trivial things go. Bla, bla, nie jest tego wart. Bla, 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 bla. To nie jest taki. Bla, bla, bla. I'm pretty sure that... Jestem pewny, że to przez to, że zamienił... Bologna Sandwich Day to tomorrow. O co chodzi z tą Bologna Sandwich Day? Co to jest Bologna? Ja tego nie pamiętam tego słowa. Bolonia. Boloński? Sos boloński? Dzień kanapki z sosem bolońskim? Bologne. Co to jest bologne? Może brukselka? Bologne. Wszystko wokół tego bologne się ciągnie. Ja to jestem martwy, czytam to, próbuję to zrozumieć, ale co to jest bologne do cholery? Google tłumacz.
Przetłumacz mnie to. Bologna. Jezus Maria. Bologna. Rewind. Bolonia. Co to jest Bolonia? Bolonia. Miasto w północnych Włoszech położone jest między Padem a Apeninami na wysokości 54 metrów nad poziomem mosta. Miasto leży nad dwoma rzekami, Reno i Seweną, stolica regionu Emilia-Romagna. Chyba nie o to chodzi. Kanapka z sosem bolońskim, okej. Larry, pomogę ci zabić Travisa, kiedy Sally będzie patrzeć. Słyszałem to. What the Next day, Bologna Day. <laughs> Dzień boloński. O co chodzi? Nockfell High School. What the fuck? Co to jest? Ja pierdzielę. Czy Bolonia pachnie śmiesznie dla was? Ale to wlazł... Jezus. I heard it's made from goat milk. Słyszałem, że Bolonia zrobiona z koziego mięsa. Ta mina Sal. Didn't the bunch of kids call in the sick the day after Bologna Day? <laughs> Czy kilka dzieciaków nie było chorych po ostatnim dniu bolońskim? Nie rujnuj mi lunchu, proszę. To jedyna dobra część dnia. A, super. Dobra. Świetnie! Dzień boloński. Musimy znaleźć, co jest nie tak z Bolonią. Dobra. Czyli teraz cały chapter opiera się na tym, co jest nie tak z Bolonią. Nockfell Warriors. Aldenter, zapomniałem, sorry. Kim? Chcieliśmy spytać o Bolonię. Możesz nam powiedzieć, skąd szkoła ją kupuje? A co ty wiesz do Bolonii? Coś nie tak z moją kuchnią? Nie. Zastanawiam się, gdzie wy dzieci powinniście siedzieć na krzesłach, więc żadnych pytań. Też chciał zobaczyć paczkę, żadnych paczek. Tylko dupy na krzesłach. Sio. Zawsze jest taka nieszczęśliwa. Ciekawe czemu. Dobra. Musimy ją rozweselić teraz. Okej. Ale rozweselimy ją już w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie Sally Face na moim kanale. Trzymajcie się, no i cześć. Papa. Hejo.